Ale okej, czy mogę teraz rozpocząć kolejny cel, czy muszę odczekać chwilkę? Jak to wygląda? Jak to wygląda? Okej. I mogę chyba rozpocząć kolejne zlecenie. Także wybierzmy sobie pierwszego lepszego.
Interested? He was busted for drug trafficking before he disappeared.
Poczekaj, aż Janet oczywiście ona teraz sobie pogada na temat tego typa.
<laughs> But my sources say he's still causing trouble around town. Likes to spend time at the Vanilla Unicorn. But the girls there say he's a rough customer.
Okej, okej.
Someone needs to enforce the no-touching rule on him.
Dobra. I lecimy, proszę Państwa, z drugim celem.
So Jalen Kennedy, now he's trouble.
Nie z niego ziółko, oskarżony o przemyt narkotyków, morderstwo i niestawienie się...
Charged with drug trafficking, with a side of murder and jump bail. Hard to track down when he covers his trail so well. I'm setting you his last location he was seen in.
Aha, dobra, czyli taki gagatek.
The rest is up to you.
Okej, ale powiem wam, że naprawdę jest to ciekawe te DLC, podoba mi się. Jak na DLC, które jest w wakacje powiedzmy, czyli takie letnie DLC, jak ja to nazywam, to jest naprawdę ciekawie. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
When I think of bail bond enforcement, I think of transferable skills.
Także można się troszeczkę tutaj pobawić, troszeczkę sobie tutaj oczywiście
You know, like hacking into the CCTV network to find your target.
kasiorki pozarabiać.
<laughs> Takes all sorts, don't it?
Nie dostaniemy z tego kokosów żadnych jakichś niesamowitych, ale do zabawy jak najbardziej, nie? Do zabawy można się właśnie tutaj troszeczkę sobie pograć. Okej, także ten cel, jak już mówiłem, będę po prostu likwidował, nie? Dostarczymy zwłoki i zobaczymy, ile za to dostaniemy kaski.
You can't be here. Back up. I don't like the look of you.
Okej, hakuj ten.
You're not authorized to be here.
Haku, haku.
Now leave.
Koło policjanta, ale on sobie oczywiście nic z tego nie robi.
Are you challenging my authority?
O, jednak coś robi, ty. No, halo!
Don't make me take you down, clown.
Ale tak w plecy? No co za chamstwo. To już było chamskie. Naprawdę, policja, to już było chamskie. Zlokalizuj cel Janet Kennedy. Jaren, Boże, Jaren. Janet, tak, Janet, no. Okej, gdzie ten typek może być? Okej, mamy go. Udało się go namierzyć po krótkiej chwili.
I teraz co? Ma ochronę, zlikwiduj członków gangu, aby zabezpieczyć cel. Czyli znowu strzelanie się, tak? No dobra, niech będzie. Także może pożyczę sobie wyjątkowo auto z ulicy i udamy się już do celu. I będzie fajnie, mam nadzieję, nie? No nawet w sumie ten cel nie jest daleko. Także gitara. Będę musiał nie wiadomo gdzie zasuwać. To jest plus. To jest mega plus, że te misje nie są aż tak strasznie wydłużane. Okej. Musimy sobie zapamiętać, proszę Państwa, jeszcze jedną rzecz, zanim ogólnie zaczniemy. Mianowicie, że ten cel jest wart 38 tysięcy. I ile dostaniemy za zlikwidowanie tego celu? Bo to jest mega ważne. Bo to jest wszystko w ramach eksperymentu, prawda? Jak już powiedziałem wcześniej. Także likwidujemy cel. O matko, ale oni walą. Mocno strzelają. Oj, tak, tak. Dobra, gdzie jest ten ostatni cel? A ten ostatni ziomek, który do nas strzela? Gdzie on jest? A tutaj jesteś. Znaczy, no nie zauważyłem. I patrzcie, jak spadła wartość naszego łupu, jeżeli chodzi o tego typa. Z 38 tysięcy spadło do 9,5 tysiąca. To jest mega przeskok. Także w tym momencie pewne jest, że opłaca się bardziej po prostu dostarczać te cele żywe. No i to tyle, nie? Eksperyment został udany. I już wiecie, co macie robić, jeżeli chcecie jakieś fajne pieniążki, powiedzmy, z tego DLC wyciągać. Mówię, to może nie są jakieś mega kokosy, ale grosz do grosza to zawsze coś tam się uzbiera, jakaś fajna kwotka. Okej, także lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy i chyba po tej misyjce zrobię już sobie cięcie. I po prostu kolejne misyjki to będą uważane już jako odcinek następny, nie? Bo chcę wam pokazać ogólnie tych czterech kryminalistów. I sobie wszystkich czterech zapiemy. A na sam koniec albo właśnie przyczepię misje policyjne już do razem z następnym odcineczkiem, albo jako osobny odcinek sobie to zrobimy. Zobaczymy, nie? Jak to będzie wyglądało. Także z tego wyjdą ogólnie jakieś, z tego DLC jakieś 3 odcinki, które myślę, że przedstawią wam na dobrą sprawę wszystko, co te DLC ma do zaoferowania. Także tak właśnie wygląda cutscenka, jeżeli nasz cel ubijemy. Dokładnie tak.
I okej, także zlecenie wykonane. Dostaliśmy 129 tysięcy? Ej, dlaczego ja dostałem 129 tysięcy? Czy ja dostałem to za poprzedni cel, czy o co chodzi? Nie kumam, ale okej. Zawsze jakieś tam urozmaicenie jest.
Murph just sent me a confirmation. I really wish he wouldn't send selfies with the bodies.
Okej, jeszcze oczywiście telefon od Janet.
<laughs> Anyway, <laughs> pay's coming to you.
Z jakim to ona zadowoleniem właśnie przyjęła to, że typa rozwaliliśmy. I proszę Państwa, zgarniamy sobie dalej kolejnych kryminalistów.
I knew that sightseer app would come in handy. What a world we live in, huh? So convenient.
I zobaczymy, co tym razem tutaj nasza asystentka dla nas przyszykowała, jeżeli chodzi o kolejnych bandziorów do zgarnięcia. Mamy jeszcze dwóch. Mamy Beau Dagana i Riley Rose. I może od tej babeczki sobie zaczniemy, bo czemu by nie?
This one? She's got 3 counts of robbery, troubled member of a local biker gang.
Oczywiście tutaj opis postaci.
You know anything about biker gangs?
A ja oczywiście tradycyjnie Wam pragnę przypomnieć, że jeżeli taki odcineczek Wam się spodoba, postawcie tradycyjnie łapkę w górę, komentarze właśnie pod filmem oraz jeżeli jesteście pierwszy raz na kanale, to subka, by być na bieżąco z materiałami.
Well, this ain't the cute cookout kind, more the run over your dog and shoot out your kneecaps kind.
A my oczywiście lecimy sobie z kolejnym kryminalistą do złapania.
Okay. Riley Rose, 3 counts of robbery with aggravated assault.
I jeżeli nam się uda wykonać te dwa pozostałe cele, to jeszcze Wam pokażę, jak wygląda ogólnie misja policjanta.
You should see what she do to these clerks. She bosses around a bunch of leather-clad men, and not in a fun way, <laughs> in a, you know, criminal way.
I to będzie chyba na tyle, nie? Jeżeli chodzi właśnie o te całe DLC. I mamy do przejechania 10 kilometrów. No niestety, ale ta misja już jest rozciągnięta. I to mi się już nie podoba. Ale okej, także proszę Państwa, ten cel na pewno będę chciał dostarczyć żywy, żeby sobie zgarnąć pełną pulę. Bo jak widzieliście, to niestety, ale ich się nie opłaca zabijać, bo dostajemy naprawdę bardzo małą ilość pieniędzy za to, jak ich zabijemy. Także na pewno cel jest jasny. Po prostu dostarczyć go żywego, żeby nasza pierwsza zbrończyni, żeby nasz pierwszy kryminalista po prostu, którego zapaliśmy, miał towarzystwo. Można tak to powiedzieć, nie? Bo przypominam, że pierwszą osobę, którą zapaliśmy, dalej tam siedzi sobie sama, także dostarczmy jej jakieś towarzystwo miłe, żeby sobie po prostu babeczka pogadała. A my, proszę Państwa, lecimy do celu, bo troszeczkę nam te jeszcze kilometrów pozostało. No dobra, także lecimy. Znajdź na zewnątrz siedziby klubu skrzynię elektryczną, którą można zniszczyć, żeby wyłączyć kamery ochrony.
No dobra, także szukamy skrzyni elektrycznej. I gdzie taka skrzynia może, proszę Państwa, sobie być? To jest pytanie dobre. To jest bardzo dobre pytanie. Czy to jest to, co teraz widzę, czy to nie jest to? No, w sumie wyglądało jak skrzynia elektryczna. Ale to chyba nie było to, czego poszukuję. A chyba to znajduje się pomiędzy jedną a drugą kamerą, mi się wydaje. Także trzeba będzie to jakoś skutecznie minąć dwie kamerki, żeby się dostać do skrzyni elektrycznej. Okej, nie jest to trudne. Tak, to jest cel. Alarmujesz lostów. Aha. No dobra, trudno. Także próbowałem, ale się jak zwykle nie udało. Także no cóż. No to trzeba tam po prostu wbić i zrobić porządek. Dzień dobry Państwu. Przyszedłem po cel. Mam nadzieję, że się nie gniewacie, że prawdopodobnie zabiorę wam waszego szefa i że będziemy jakoś fajnie współpracować.
Check 'em out!
A jeżeli nie, no to też fajnie.
You ain't got nowhere to go!
<laughs> Też fajnie, bo przynajmniej
Don't fuck with Lost Pendejo!
troszeczkę się tutaj rozerwę i zabawię się z wami.
They got easy!
<laughs> Boże, jak to brzmi. To chyba brzmi bardzo źle, nie? Ale cóż. Każdy łowca nagród musi się jakoś pobawić ze swoimi ofiarami.
Burning! What you looking for, douchebag?
Zniszcz właściwą skrzynkę elektryczną, aby otworzyć drzwi antywłamaniowe. Aha, czyli to, no, dobra.
Get behind something! Where you gonna run now?
Skrzynka elektryczna.
Mine!
Gdzie coś takiego się znajduje? Tutaj jest jedna skrzyneczka. Gdzieś tutaj powinna być druga.
I can smell your breath from across the incoming!
A ci co? A ci skąd tutaj się wzięli? Okej, to było dziwne. No to, a to jest kolejna skrzyneczka, dobra. Kolejna powinna być w tym pokoju, dokładnie tak. I mamy wszystko, ok. Także zlikwiduj pozostałych lostów, zgarnij sobie cel i zgarnij fajne pieniążki. To mi się podoba taka robota. Tak, to ja mogę pracować.
You fucking cocksucker!
A nie tylko te napady i napady, no. Kurka, bo no ile tych napadów można robić. Prawda?
What, you trying to get killed?
A to jest przynajmniej porządna robota. I uczciwa. Nie to, co pozostałe roboty, prawda? To jest, o dziwo, uczciwa praca. Proszę Państwa. W końcu nasza postać dorobiła się uczciwej roboty. Także nic, tylko pogratulować.
Znaczy nie w sumie tylko jedna praca taka legitna, bo jeszcze mamy własne złomowisko i coś tam jeszcze mamy, nie? Już teraz nie pamiętam co zbytnio, także...
Do you know who I am?
Ale coś na pewno tam jeszcze legalnego sobie robimy.
Yeah! Bring her back here. I'll start the paperwork.
Ale okej, mamy cel. Także teraz kolejne 10 kilometrów, żeby ten cel dostarczyć do miejsca, gdzie troszeczkę czasu sobie, proszę Państwa, spędzi. Także let's go. Ok, także cel zabezpieczony, dostarczony w wskazane miejsce i kaska również, mam nadzieję, wpłynie na moje konto. Ale tutaj widzę, że ona jest sama. Gdzie jest tamta inna typiara?
Go fuck yourself.
Co, wypuścili go już ją? Okej, tak trochę słabo. Ale okej, tak zostało, proszę Państwa, nam jeszcze jedno zlecenie, do którego w tym momencie się już udamy.
How was the clubhouse? I heard the stank in those places can be really something. All that sweaty leather.
I zobaczymy, co tym razem nas tutaj będzie czekało, prawda?
Ugh.
Także już tutaj się logujemy i został nam na końcu jeszcze Bau Dagan, czy jak mu tam na imię.
All right, I got this one just for you.
Także już tutaj sobie przedstawienie postaci właśnie w tym momencie trwa.
<laughs> Jumped bail during a grand larceny trial, had a scam running a fake bank, cleaned a few dozen decent folk out of their life savings.
Założył fałszywy bank. O, okej.
Must be a talker, 'cause <laughs> he ain't a looker. But then again, Duggins never are.
Okay. Dobra, także jakiś oszust do złapania w tym momencie nam tutaj będzie czekał.
So, Bo Duggan, charged with grand larceny. Last we heard, he was running things on the down low.
Kradzież mienia o dużej wartości. Robił interesy bez większego rozgłosu.
The paper trail led us to an old bar, but that place has been out of business these past years.
Ślad w papierach doprowadził nas do starego baru, ale lokal nie działa już od wielu lat. Tak to podejrzane, ale zgaduję, że tam trzeba zacząć.
Shady, I know. My bets are that's where to look.
Dobra. Także zaczniemy sobie właśnie od tego baru w poszukiwaniu naszego gagatka. Mamy oczywiście tradycyjnie zdjęcie. Taką się właśnie prezentuje. Więc chyba wszystko już wiemy, nie? Teraz pozostało nam tylko i wyłącznie go tutaj wyłapać i zaprowadzić tam, gdzie takie gagatki powinny kończyć. Czyli do więzienia. No i będzie fajnie, prawda? I będzie bardzo, bardzo fajnie. Także lecimy. Na całe szczęście tutaj już te kilometry aż takiego przerażenia nie robią, jak właśnie w misji poprzedniej, którą na bank właśnie wam skróciłem w montażu, także się nie przejmujcie.
Let's meet up next week.
Te 10 km na pewno zostały wycięte w większości przypadków. Są ponad 20 w sumie, bo to w dwie strony. Także na pewno ta misyjka poszła Z kilkoma cięciami, nie? Żeby to fajnie się oglądało. Ale okej, teraz się w takim razie skupmy na naszym celu. I zobaczymy, nie? Zobaczymy, czy będzie stawiał aż taki wielki opór, czy będzie miał ogólnie swoich ochroniarzy. Też ci ochroniarze tak troszeczkę z dupy wzięci, powiedzmy. W niektórych przypadkach. Ale zobaczymy, nie? Zobaczymy. Także okej, jesteśmy koło naszego celu. Czyli tego baru.
If there's one thing I've learned about the Duggins, they swarm together like rats.
I teraz co musimy tutaj zrobić? Gromadzą się jak szczury w gromadę.
If we're gonna find one, we're gonna find a whole pack of the bastards, so be careful.
Dobra, także musimy chyba... A, myślałem, że po prostu musimy najpierw znaleźć chmarę, dopytać ich, gdzie jest cel, a potem łapać, ale widzę, że po prostu Rockstar miał inny plan na tą misyjkę, a szkoda.
Whatever.
Też to mogłoby być w sumie fajnie zrobione. Na przykład jak to było bodajże w Mafii 3. Że wiecie, że w Mafii po prostu musieliśmy przesłuchać jednego typa.
I don't think you're
On nam dawał właśnie namiary na ten główny cel. I potem musieliśmy go po prostu tylko i wyłącznie złapać. A tutaj oczywiście musimy się strzelać, co jest troszeczkę takie... Takie se, ale okej, nie będę już wnikał, bo naprawdę ogólnie się fajnie bawię przy tym DLC. Powiem tak szczerze, także nie psujmy sobie zabawy takimi malusieńkimi szczególikami.
shit for brains. We got some cover. You piece of shit.
Co by było gdyby.
Here, we got a man down.
Tylko po prostu się bawmy.
Into the line, you piece of shit.
Bawmy się tym DLC, bo zapewne to jest jedno z ostatnich, tak mi się wydaje, DLC, nie?
Screw you.
GTA 6 coraz bliżej. Także podejrzewam, że grudniowe DLC to już może być takie ostatnie, ostatnie DLC. Albo nawet to może być ostatnie DLC, nie wiadomo.
Inbred moron!
Co tam jeszcze Rockstar planuje właśnie, jeżeli o to chodzi. Znajdź sposób, żeby dostać się do biura. Czyli co muszę zrobić? Jakiś chyba przycisk, nie? Znaleźć.
You piece of shit!
Chyba jakiś tutaj trzeba przycisk ogarnąć. Tylko teraz...
Inbred moron!
Gdzie może być jakiś przełącznik fajny? Może w sumie tutaj, jak to było w kasynie? Bez kitu. A nie, to jest dobra, to jest wróżba po prostu. Niestety. Chociaż? Ej, bez kitu.
You piece of shit!
200 IQ. Troszeczkę ten motyw znany, ale
I'm gonna lay you flat.
dość fajny, powiedzmy. Dość fajny, nie? Fajnie wykorzystany na pewno. Wiecie, cieszmy się z małych rzeczy. Okej, także cel zabezpieczony. Szybko poszło. Więc teraz go tylko dostarczyć. I będzie tyle.
Then let's get 'em locked up here His people come after him.
I proszę Państwa, to będzie tyle, jeżeli chodzi właśnie o bawienie się w bounty hunting. A na sam koniec, jak już powiedziałem, jeszcze sobie zrobimy kilka misjek policyjnych. Zobaczymy, jak to ogólnie będzie wyglądało. Czy to będzie wyglądało coś w stylu jak w GTA San Andreas na przykład, czy tam Vice City, czy jednak bardziej będzie to nastawione w styl z GTA 4 na przykład. O, tego jestem mega ciekawy właśnie. I wy zapewne również, nie? Jesteście właśnie ciekawi, jak to wygląda. Także już spokojnie, za chwilę waszą ciekawość tutaj zaspokoję i przekonamy się wspólnie, jak to będzie działało. Także teraz tylko wystarczy, że dowieziemy ten cel i za chwilę się, proszę Państwa, wszystkiego już <clears throat> dowiemy. Matko, już mi gardło pada. Ale co się dziwić, ja ponad godzinę nagrywam już. No, już ponad godzina, proszę Państwa, nagrywania. A gardełko nie przyzwyczajone do takiego gadania. Także no jest jak jest. Jakoś trzeba wytrzymać te kilka jeszcze minut. A potem, nie wiem, mieć nadzieję, że gardło wytrzyma kolejny dzień. I nie trzeba będzie mieć mega chrypy i innych tego typu nieprzyjemności. Ale okej. Także cel dostarczony. I jest fajnie. O, jednak... A tutaj na przykład ta koleżanka jest. To jest ciekawe w sumie, czy oni znikają właśnie po tym, jak dostajemy za nich kasę?
I'm not listening.
Czy jak to wygląda? Bo teraz na przykład dostałem za Riley Rose, czyli chyba za tą babeczkę. A ona tutaj dalej jest. Nie zniknęła. No dalej jest. Ciekawe. Ale okej, nie wnikam.
I knew that car was a front for something.
Także jeszcze taki szybki właśnie przegląd, czy udało nam się wszystkich gagatków już złapać. I lecimy z ostatnią częścią odcinka. Dokładnie tak. Także zabezpieczyłem lub wyeliminowałem wszystkie aktualne cele. A my, proszę Państwa, w tym momencie lecimy już na misje policyjne. Ok, proszę Państwa, także mam pojazd.
Come in, unit. Unit, come in. Stop the vehicle. You're under arrest.
Tutaj widzę, że się do mnie ktoś odezwał właśnie chyba, jeżeli chodzi o te łapanie
<laughs> Just a small joke for you. It's me, Vincent. I've got something for you.
tych zbiegów jako policja.
I know how much you appreciate some unofficial police business.
I zobaczymy.
These assignments are strictly off the books, and my colleagues on the force are too preoccupied with their circular jerkerbations to pay any attention.
Zadania są nieoficjalne, bla bla bla, wzajemną, aha, to fajnie. Się tam bawią.
I need some boots On the ground.
<clears throat>
Someone I can trust.
Którego mogę zaufać.
Consider it. Hit me up and I'll be in touch.
Zaraz będziemy w kontakcie. Dobra, wyzwania policyjne można wykonywać naciskając B podczas jazdy własnym pojazdem policyjnym. Także let's go. Wezwania policyjne są niedostępne podczas pracy w charakterze członka organizacji lub klubu motocyklowego. Dobra, także rezygnuję z tego. I czy teraz mogę już rozpocząć zabawę, czy jeszcze nie? Dobra, zgłoszenie przyjęte.
Request received. Copy that. Sending you the location of the last transmission we received.
Przyjąłem, wysyłam cię współrzędne ostatniego meldunku. Wezwanie policyjne, zmyślny wandalizm. Także let's go, udaj się do terminala.
Here's the situation. I found records of the LSPD making a deal with Jet Sam, but this one's different.
Ej, fajnie to wygląda. Kurczę, jaram się tym DLC, naprawdę.
Money's changed hands, and ever since, the LSPD has refused any call out to the area.
Jest naprawdę w końcu fajnie w tym GTA. W końcu się można pobawić.
Something is about to go down, and if explosives are involved, Jet Sam are either covering something up or expecting a big enough payout that bribing the cops is no sweat off their back.
Tylko czemu tak późno, Rockstar? Czemu tak późno dajecie takie właśnie DLC? To mnie zastanawia.
Find the explosives and disarm them.
Bo tu naprawdę jest fajny kontencik z tą policją i ogólnie jako bounty hunter.
I need to expose this for what it is.
Świetnie, świetnie to działało w Red Deadzie i w GTA też nie jest tak tragicznie, jakby się mogło wydawać. Może to nie jest jak w Red Deadzie, bo tam Red Deadzie naprawdę miał jakiś fajny klimacik. A tutaj niestety, no bez tego stroju policyjnego jest jak jest i tak troszeczkę to powiedzmy, że psuje zabawę. Ale nie ma też takiej tragedii, jakby się mogło wydawać. Także w dalszym ciągu mam nadzieję, że ten strój policjanta da się jakoś odblokować. Albo po prostu Rockstar może go nam podaruje w jakimś momencie gry. Mam nadzieję. Bo to niestety, ale troszeczkę na klimacie traci. Dobra, rozbrój ładunki wybuchowe. Aha. Czyli jacyś terroryści, tak? Tutaj przejęli tą placówkę. O ty kurde, dziur na górze. Łap granata. Aha. To fajnie zapałeś. No dobra, także... Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że policja aż takimi rzeczami się zajmuje. Raczej bym przysiągł, że to jest zadanie dla antyterrorystów na przykład. Czy coś takiego. No ale co ja tam wiem? Jestem tylko zwykłym graczem GTA Online. A Rockstar najwyraźniej wie, co robi. O matko. Minigiereczka, fajnie. Ej, co fajnie to zrobione jest, naprawdę.
Jest to naprawdę fajnie zrobione. Ok, także kolejna bombka. I kolejne jakieś kody, tak, do wpisania, dobra. Prawo, dół, prawo, lewo, góra, dół, prawo, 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 lewo, dół, prawo, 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 dobra. Także 2 na 3 ładunki rozbrojone. Lecimy po trzeci. Aha! A no tak, przecież ja tam bomby, Jezus Maria, tam zbliżeniówkę przecież sobie dałem. No jestem debilem. Właśnie rozwaliłem się własną miną. Tylko ja takie rzeczy potrafię, naprawdę. A co najlepsze, ja tego nie robię specjalnie. Widzowie, ja tego nie robię specjalnie, to ta gra. Dobra, czy tutaj jest jakaś... Dobra. Rozbroiłem moją zbliżeniówkę. Także ostatnia bombka. Prawo, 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 lewo, lewo. Dół, prawo, góra, lewo, lewo. Dół, prawo, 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 lewo. Dół, prawo, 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 lewo. Dobra, mam to. I teraz co? Zlikwiduj pozostałych profesjonalistów. Jakoś nie czuję, że oni są jakimiś profesjonalistami, ale okej, okej. Także lecimy, lecimy. Załatwić cele. Dobra, cyk, jeden rozwalony i tutaj gdzieś jest drugi. Okej. Opuść teren. A jakiś kryminalista do złapania? Bo ta misja, szczerze powiedziawszy, ma mało wspólnego z misjami policyjnymi? To jest raczej, szczerze powiedziawszy, to jest misja raczej dla jakichś antyterrorystów, jak powiedziałem wcześniej, niż dla zwykłej policji. Także nie wiem, czy Rockstarowi coś tam się nie pomyliło przypadkiem. Szczerze powiedziawszy. Dobra, udało się tutaj misję zrobić. I teraz kolejne pytanie. Czy ja mogę od razu rozpocząć kolejną misję, czy jest jakiś cooldown?
Payment's in your account.
Sprawdźmy.
Request received.
Musi minąć trochę czasu, zanim...
But I've got nothing for you.
Aha, okej. Także proszę Państwa, nie będę czekał, bo nie mam totalnie pojęcia nawet ile muszę czekać, żeby taką kolejną misyjkę sobie rozpocząć. Także myślę chyba, że w tym odcinku to by było już na tyle. Także pokazałem Wam prawdopodobnie cały content, jaki właśnie Rockstar nam w tym najnowszym DLC podarował.
Mam nadzieję, że taki właśnie odcineczek wam się również podobał. Jeżeli tak, jeżeli doceniacie moją pracę właśnie włożoną w oprowadzenie was po najnowszym DLC, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentarze właśnie pod filmem oraz subika, żeby być na bieżąco z materiałami. Ja się z wami w tym momencie będę żegnał, także życzę wam tradycyjnie miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, no i miłej zabawy z najnowszym DLC. Pa, pa!